Fraktal. Przed nami fraktal taki sam, tylko mniejszy. Zapytacie, jak to możliwe, taki sam, ale mniejszy. Właśnie, fraktal to jest coś takiego, co pochodzi prosto z natury. I na pewno nieraz widzieliście słonecznik, szyszkę, liść, pęd paproci albo muszelkę ślimaka. No i właśnie, właśnie w takich przedmiotach, w takich, nie może nie przedmiotach, tylko w naturze, w takich obiektach odbija się fraktal. Fraktal jest to taka forma właśnie. Fraktal właściwie to moglibyście odkryć sami, bo któregoś dnia mogłoby się na przykład okazać, że bardzo się nudzicie. Bierzecie sobie kartkę papieru, nożyczki i zaczynacie wycinać. Wycinacie sobie w ten sposób i w ogóle nawet, nawet zupełnie nie przeczuwacie tego, że właśnie tworzycie coś niesamowitego i nawet nie przeczuwacie, że odkryliście zagadkę i tajemnicę, nad którą przez całe życie głowił się Albert Einstein i bardzo się wysilał, żeby się dowiedzieć, jak to jest, że natura tworzy takie cuda, jaka jest ta główna zasada. A wy po prostu któregoś dnia, biorąc po prostu nożyczki i kartkę papieru, odkryliście największą, najbardziej zaskakującą tajemnicę wszechświata, a mianowicie stworzyliście fraktal. Zaraz Wam tutaj już prawie, prawie jest gotowy. Widzicie? Fraktal to są tak zwane samopodobne kształty, czyli właściwie jest, cały czas jest prostokąt, ale on się zmienia, bo się zmniejsza. I na tym polega właśnie istota fraktalu. Jest to cud natury, który właśnie udało się Wam stworzyć tutaj. Będziemy tworzymy, tworzyli pracę, tworzyli grafikę inspirowaną właśnie formami fraktalnymi. Do tego celu potrzebny będzie, potrzebny będzie marker, kredka, kartka papieru. Ważne jest to tutaj w, tej, w tworzeniu tej pracy, że bo podstawą, punktem wyjścia jest format A cztery, natomiast ja go troszeczkę skróciłam, żeby był bardziej, mniej, mniej prostokątny, a bardziej kwadratowy. Zaczynamy od stworzenia takiego szkicu siatki konstrukcyjnej dla naszej pracy fraktalnej. Więc zaczynamy tę pracę od narysowania ramki.
Potem musimy znaleźć środek, mniej więcej. Dzielimy kartkę na pół, żeby było łatwiej oczywiście, bo łatwiej zawsze rysować linię w pionie niż w poziomie, proste linie równe, więc możecie właśnie tutaj też skorzystać z tego. Czyli mamy już podstawową, podstawową siatkę, podzieloną kartkę na cztery. I teraz musimy jeszcze podzielić każdy z tych, każdy z tych prostokątów czterech na pół w określony sposób. Pierwszy dzielimy w pionie, drugi dzielimy w poziomie, trzeci znowu w poziomie i czwarty w pionie. Dobrze. Teraz czas na to, żeby poprawić naszą siatkę markerem. No dobrze, i zaczynamy teraz <clears throat> rysować. Zaczynamy, to jest nasz pierwszy prostokąt, który będziemy wypełniać. I teraz rysujemy tutaj, zaczynamy od samego od rogu i prowadzimy linię w ten sposób. Ona musi być w miarę blisko. Oczywiście jak będzie troszeczkę dalej od, od krawędzi, no to w ogóle się tym nie przejmujcie. W ogóle to nie jest, pamiętajcie, że tutaj jeśli chodzi o rysunek i o takiego typu działania um, twórcze, nikt nie będzie tutaj chodził z, z linijką i mierzył. Widzicie, może być trochę bliżej, trochę dalej, ale ogólnie, ogólnie trzeba jakoś tutaj skupić się na tym, żeby te linie były właśnie równe, w podobnych odległościach. No i przede wszystkim muszą się stykać. To jest, słuchajcie, na tym tutaj trzeba przede wszystkim się skoncentrować, żeby one się ze sobą stykały. Widzicie, powoli, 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 tak jak w naszym prostokącie papierowym, tworzy się nam pierwsza forma fraktalna. Tutaj w trakcie, w trakcie rysowania warto jest spokojnie, mieć spokój, można sobie słuchać jakiejś mm, spokojnej muzyki albo niczego nie słuchać. Najlepiej, żeby nikt Wam wtedy nie przeszkadzał, nie krzyczał Wam do ucha.
Wtedy można właśnie się spokojnie tutaj na tym skupić, żeby stworzyć równo, dokładnie, w miarę równo, prawda? Nie musi być idealnie, ale jeżeli będziecie się starali, żeby było prawie idealnie, to będzie super. Dobra. Pierwszy mamy gotowy. Teraz drugi <clears throat> prowadzimy tu w górę. To teraz słuchajcie, rysuję w kolejny prostokąt. My tutaj teraz przyspieszymy nagranie, żeby się Wam nie dłużyło oglądanie. I teraz kolejnym, kolejnym, kolejną, czyli pierwszy, drugi, i teraz trzeci jest ten po przekątnej. I też zaczynamy tutaj od góry. I znowu, tak jak w poprzednich, rysujemy linię dookoła. Możecie sobie obracać kartkę papieru. Właśnie rysowanie linii w pionie jest zawsze w ten sposób łatwiejsze, ale nie musicie. Następny, czwarty nasz prostokąt też zaczynamy też od tutaj od tej lewej strony i zapełniamy tak jak wcześniej. Dobra, i teraz już mamy, zobaczcie, prawie gotowego naszego fraktala. I teraz robimy już przedostatni prostokąt, górną część. Dobra, i ostatni prostokąt, słuchajcie, już prawie to mamy. Zaraz zobaczycie, jaki będzie efekt oszałamiający.
No dobra, słuchajcie, nasz fraktal gotowy. Zobaczcie. Myślę, że jest to fascynująca forma, fascynujące kształty, inspirowane właśnie naszym fraktalem. I yy, bądźcie czujni, bo przed nami kolejne ciekawe wyzwania.